Siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj Wam opowiem, jak sobie przygotować agrowłókninę na pokrowiec na rusztowania warszawskie do okrycia palmy. Tak, jak zrobić taki pokrowiec. Więc tak, kupujemy sobie agrowłókninę. W moim przypadku to jest 120 zimowa. Szerokość 1,60 m, 50 metrów długość. W zupełności mi to wystarczy. Kupujemy ekspres. Ja sobie taki znalazłem tutaj na znanym portalu aukcyjnym. Już nie pamiętam, jaką on ma długość, ale na wysokość będę robił 2 razy 1,60 m i tu chyba 20 cm mi brakuje tego ekspresu, no bo oczywiście kupujecie sobie długość już dedykowaną. To znaczy, może znajdziecie <clears throat> takiego dostawcę, który Wam na wymiar, że tak powiem, zrobi ekspres, ale ja kupiłem gotowy. Gotowy on ma chyba 3 metry z tego co pamiętam, tak. No i teraz taki poglądowy rysunek sobie robimy. U mnie jedno rusztowanie warszawskie ma 1,62 m. Więc stwierdziłem, że muszę zrobić 5 cm zakładkę na każdą stronę, więc robię 1,67 m. Więc mnożymy sobie to 1,67 m razy 4, wychodzi nam 668, czyli w zaokrągleniu 670. Więc takie długie będą odcinki, czyli tutaj jeden jakbyśmy dookoła mieli i drugi dookoła. No i u mnie będą podwójne, więc docinam po prostu je dwa razy. Tak? Czyli tu będziemy mieli dwa takie odcinki i tu dwa, czyli cztery odcinki po 670 cm. No i na górę później tniemy kwadratową czapeczkę, taką też oczywiście jak jest 1,67 m, czyli no po prostu 1,70 m plus 5 cm zakładki, żeby to też nie było za luźne. No i tyle. Dobra, biorę się za cięcie. Jak sobie dociąć odpowiednie odcinki. Ja sobie to zmierzyłem po prostu na płytkach. Długość jaką potrzebuję. O, widzicie, jak dotknę, to jest tutaj tyle, ile potrzeba. I wzdłuż fugi po prostu ustawiam tą krawędź, którą zaginają po prostu, jak nawijają tą agrowłókninę.
O, tak sobie widzicie, tu są jakieś zagniecenia, ale to nic nie szkodzi. Wzdłuż fugi. No i tam mam odległość taką, jaką potrzebuję, czyli to 670. I tutaj też mam kreskę, o, że po tej fudze będę ciął. I teraz, nie wiem, czy mi się tak uda Wam pokazać. O, jadę sobie po prostu nożyczkami po fudze. I jak tutaj mam wzdłuż fugi i tu, no to mam kąt prosty. I wychodzi mi cięcie równo. Oczywiście pamiętajcie, żeby jak zaczynacie, rozpoczynacie agrowłókninę, też żeby ją ułożyć sobie i przeciąć ten początek, żeby miał kąt prosty, tak? O, jedziemy sobie cały czas po fudze. Ciach, ciach, ciach. Dolne po prostu nożyczki w fudze się prowadzą. O, widzicie? I ciach. I ucięte ładnie. Tak. Pyk. I takie cztery odcinki sobie ucinam. I później będę ucinał na czapeczkę. Też tak jak mówiłem, po 5 na stronę więcej. Tutaj ogólnie jest po 5 na długości, czyli 20 cm na średnicy będzie więcej niż będzie średnica rusztowań. Po 2 cm odejdzie gdzieś na wszycie ekspresu. Także będzie gdzieś 18, 16 cm będzie na średnicy większe. Pierwsze zrobiłem dużo więcej, bo tam było ze 40 cm na średnicy większe i powiem Wam, że za luźne było to. Jak założyłem, to wiatr strasznie tym majdał, a tu mam nadzieję, że będzie trochę bardziej dopasowane, to będzie mniej takie, no mniej luźne, lepiej będzie to założyć, lepiej będzie wyglądać.
No to teraz elegancko szyjemy. Tu akurat czapeczka, czyli 4 warstwy jadą razem. No i będzie ślicznie. I teraz jedziemy z ekspresikiem. Elegancko. Pierwszy bok. Później drugi bok. I razem trzeba będzie zszyć. No i pokrowiec już uszyty. Słuchajcie, teraz najważniejsza część, czyli co? Przymiarka, czy pasuje na ramę tutaj, tak? Na tę rusztowankę. Jak widzicie, ustawiłem jedno więcej. W sumie to jedno jest niepotrzebne w tym roku, wystarczą dwa. I węże, tak, to wzmocnienie, które trzyma cały pokrowiec. No i zobaczymy, czy będzie pasować, czy nie. Chwila prawdy. No jak widzicie, w środku to wygląda w taki sposób, więc jest w miarę szczelnie. Palma oczywiście, zapas ma jeszcze duży do rośnięcia, ponad metr. Także o, tak się opiera. Tutaj ciach, może trochę otworzę i z daleka wam pokażę. O, tak to wygląda. Więc można sobie otworzyć trochę do wietrzenia ją. No i tyle. I teraz z zewnątrz. No i dobra, jak widzicie, pokrowiec założony. Pasuje elegancko. Powiem tak, że jeszcze trochę luzu jest 10 cm, ale to jest tak w sam raz. Nawet by mogło być 10 cm więcej, żeby się łatwiej zakładało, ale spoko, nie było większych problemów, więc założyliśmy całość przy otwartym ekspresie. Tak, ja tu trochę wywinąłem, bo no jest trochę dłuższy, tak z zapasem ukryty ten pokrowiec, uszyty. Więc jeszcze trochę zapasu jest. Myślę, że spokojnie jeszcze jedno przęsło bym mógł dołożyć. Tylko wtedy te rurki musiałyby być bardziej poziomo. No ale tak jak teraz jest idealnie, bo jest zapas, żeby na ziemię tu założyć i wywinąć. No i widzicie, jak to wygląda. Czapeczka, zameczek. Ładnie jest dopasowane. Pokrowiec. Także jak macie jakąś sprytną krawcową, tutaj podziękowania dla koleżanki mojej żony za pomoc i za uszycie. A widzicie, tylko wystarczy sobie skroić to samemu i zawieźć do zszycia gotowe elementy. No i można mieć taki pokrowiec.
Tak to wygląda, także palma już jest, że tak powiem, przygotowana do zimowania. No ja to mogę oczywiście wyprostować, ale to no mówię, tu jest ze 30-40 cm więcej. O, może tak będzie nawet lepiej wyglądać. Słuchajcie, do filmu. No ale o, widzicie, tutaj jest ten zapas. Tak to wygląda. Oczywiście mogę naciągnąć i podwinąć od spodu, tak, i od spodu sobie przycisnąć czymś tam, żeby nie wchodziło zimne powietrze. No ale elegancko. Także pokrowiec już gotowy. Ja Was pozdrawiam i czas przygotowywać się do zimy. Cześć.